Państwu 16 września witamy Państwa serdecznie na oficjalnej ceremonii ważenia przed jutrzejszą galą GROMDA 6. Co bardzo charakterystyczne dla Gromdy, to to, że ta ceremonia to również ogromne emocje, dlatego że nie tylko ważyć będziemy zawodników, ale to również dzisiaj poprzez losowanie zawodnicy dowiedzą się, kto z kim będzie walczył. No, może z wyjątkiem walki wieczoru, ale o bohaterach tej walki mówić Państwu będziemy nieco później. Ponieważ mamy świadomość również tego, że przed telewizorami, przed ekranami komputerów, a także smartfonami zasiadają nowi widzowie, więc kilka słów o zasadach Gromdy. Otóż w niej zawodnicy spotykają się w małym ringu. Ten ring to zaledwie 4 na 4 metry. Nie potrzeba tam sędziów punktowych. Wojownicy rywalizują przez 4 dwuminutowe rundy. Jeśli w tym czasie nie wyłonimy zwycięzcy, piąta odsłona jest już nielimitowana czasowo, a wygra ten, kto znokautuje rywala bądź zmusi go do poddania, a więc ogromne emocje już jutro. Moi drodzy, kilka słów również o sponsorach naszej gali, a są nimi Betclic, oficjalny sponsor Gromda, Wrzeciono Czasu, luksusowe zegarki, HotPay, Magnat Investments, Gastro Paczka Catering, Tymex Group. Partnerami technicznymi są Extreme Hobby, a także Medical Magnus Clinic. I wreszcie patroni medialni to MMA Rocks, Kanał Sportowy, Super Express, O2, Boxer.org i warto wspomnieć również, że Gromda wspiera akcję Zoodoptuj.pl. Moi drodzy, a już teraz chciałbym tutaj poprosić właściciela Gromdy, Mariusza Grabowskiego, którego serdecznie zapraszam, proszę o brawa! I jako uzupełnienie zapraszamy bardzo serdecznie znakomitego komentatora sportowego, a jest nim Mateusz Borek! Mateusz, czyń honory domu.